Siema, siema, glitch na Expa Fortnite, zostaw łapkę, zostaw suba. Kiedy jesteśmy na mapie, jest to mapa typu Tycoon, kod do mapy macie w opisie. Generalnie jest to Dragon Tycoon 4 i dostaje się tutaj fajne ilości expa za na przykład ulepszanie po 500. Tu macie uleczenie dragona swojego, macie tutaj różne rzeczy do ulepszania. Przy okazji, jak wchodzicie na tą mapę, co nie, to dostaniecie za to po prostu 4000 expa za przejście tutaj, jak macie Start Tycoon. No i za to się dostaje też fajne, fajne, fajne rzeczy, tak? Oprócz tego ulepszacie, za każde ulepszenie jest po 500 expa i nie różni się to niczym. Przy okazji na dole macie jakiś level. Ten level generalnie daje wam to, że... A 2000 kosztuje, ok. Daje wam to, że możecie ulepszyć swojego smoka, który jest w tym oto miejscu. Ja na przykład wybrałem sobie takiego, wy możecie sobie wybrać innego. Tu przy okazji macie gifty. Za odbieranie tych giftów również macie expa. No i na środku, jak pójdziecie sobie na środek, to tutaj macie boty. Za te boty również będziecie mieli różne, że tak powiem, rzeczy. Możecie bić sobie kilofem, możecie bić bronią. Broni jeszcze nie mam. No ale za każdą eliminację dostaje się po 1000 expa. No ale te boty na pierwszym poziomie totalnie nic wam nie robią, ale dostaje się za nie po 900 expa. Także dosyć, dosyć sporo. No i wyeliminowałem wszystkich, wracam teraz do siebie. O, proszę bardzo, znowu się zrespił. Znowu bijemy, kolejnego bijemy. Pyk i kolejnego bijemy. No i znowu mamy 3000 expa w 3 sekundy. Mamy czwarty poziom naszego smoka w prawym górnym rogu, jak widzicie. No i generalnie musicie go ulepszać. Za ulepszanie go również jest exp. Przy okazji za ulepszanie jest exp. Także dosyć generalnie dużo się tego expa dostaje, nie będę oszukiwał. Tu możecie uleczyć swojego smoka. Nasz smok akurat ma 100 HP, no ale ja sobie go ulepszę. Tu macie dropper. Tu proszę bardzo. Ulepszacie sobie upgrade dropper. A tutaj już nas nie stać. No ale w tym momencie tutaj zarabiacie kaskę. Już zostaje 100 na sekundę, więc zaraz kolejne ulepszenie, na przykład to za 1000. Tu mamy bronię. Zobaczmy. No na przykład takiego uspa mogę sobie kupić i teraz z tym uspem lecimy sobie, może jeszcze jakieś ulepszenie za 500 jest tu? O, jest tam na przykład. Dobra, to sobie ulepszę. No i mam czwarty poziom. Teraz tu mam jakiegoś bambika, nie wiem, czy on będzie nas chciał bić, chyba nie. Ale my wyeliminujemy sobie te boty, które on tu, jego smok bije. Kradniemy, że tak powiem. Dobra, zabieramy kasę z tego. I szukamy po prostu teraz botów, które mają możliwe, że wyższy level, bądź nawet level pierwszy. Tu jest jakiś Shadow Challenge. One są na poziomie 10 i chcę zobaczyć, czy zabicie w te boty dostaje się jakiejś większej ilości expa. Chcę jednego wyeliminować. Czekaj, który to jest ten.
Nie umiem w niego trafić. Dobra, wyeliminowałem, ale dostaje się tyle samo expa, więc generalnie jeśli chcecie nabić expa, to lepiej bić w te boty, bo te boty dają wam po stówce. Pyk. No ten nas tu dojeżdża, ale go wyeliminowałem. No i jak chcecie dobić expa, to bijcie po prostu w te małe pisklaki, które tu są, bo te małe gniotki dostajemy za nie najwięcej expa. Mamy już szósty level naszego smoka, więc brakuje nam niewiele, żeby ulepszyć smoka na siódmy poziom. Lecimy sobie teraz znowu tutaj, ulepszamy sobie tutaj w tym miejscu kolejny dropper. Tu mamy Dragon Shop, na razie nas on nie interesuje. Idziemy sobie kupić znowu jakąś broń. Może być taki SM. Do tego kupimy sobie jakieś ammo. Pyk. O, i za kupowanie też dostajecie expa. Mam 400 kaski, kupuję sobie ammo i dostaję 1600, więc dosyć spoko. No i w tym momencie lecimy na te boty. I znowu bijecie w tego bota, bijecie w tego bota. Nabijemy sobie expa siódmego na tym naszym smoku. Polecimy sobie na te obok, bo te obok dają chyba więcej expa, jeśli się nie mylę. Tu coś mamy. Okej, chyba nic tu nie da się zrobić. Okej, tu jest jakaś strefa, której nie da się bić, ale tutaj bijemy teraz tego bota. Pyk. Dobra. Walimy, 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 walimy. I mają mega loła. Nasz smok już idzie nam pomóc. Już mamy prawie kolejny poziom w naszego smoka. Jeszcze jednego chyba trzeba wyeliminować i będzie kolejny poziom. Tak jest, siódmy poziom. Jeszcze sobie pobijemy trochę w tego bota. Tego bota. No i w porządku. O kurde, no i smok nam się wywalił. No to tyle było z naszego smoka. Generalnie już się wywalił, już nie żyje. Ale zaraz sobie go ulepszymy i uleczymy. Tylko sobie właśnie chcę nabić jeszcze expa na tych. Dobra, mam to. I wyszedłem tylko na chwilę. Dostałem 10 tysięcy expo zabicie w tych ziomeczków. Ulepszamy sobie naszego smoka. Czekajcie, tylko tak. Hell. Dobra. I ulepszamy. Aha, bo to jest level nasz. Okej, ale nasz smok ma już ósmy poziom. Bicie w to niestety nie daje nam expa. Ale tu możemy sobie to kupić. Tu odbierzemy sobie 26 tysięcy. Pójdziemy do Dragon Shopu. No i generalnie za ulepszenia dostajecie expa, tak? Ja teraz mam tego smoka, więc wezmę sobie na przykład tego. Aha, mam full, nie mam kasy. No dobra, to nie jest ważne. To po prostu na razie sobie poulepszamy. Tutaj pochodzimy, te tanie rzeczy kupimy. No i zaraz pokażę wam jeszcze jeden właśnie najlepszy sposób, który istnieje na większości mapach. Dobra, chairs, a nie, tu jest jakiś ten, okej, ziomeczki. No i dobra. Mamy kasy 19 tysięcy. No i macie tutaj ammo, nie? Mam 19 tysięcy i po prostu spamujecie sobie teraz zakup amunicję.
I zobaczymy, ile za 19 tysięcy kasy możemy dobić expa. Prawda jest taka, że możemy nawet dobić ze 100 tysięcy jak nie więcej. Ale jest to najlepszy sposób moim zdaniem właśnie kupowania amunicji. O, zresetowało się i nie wiem, nie dowiem się, ale wbiłem 80 level po prostu. 80 tysięcy, bo się zlevelupowałem. Ale znowu kupujemy. Aha, i już chyba nie dostaję expo za kupowanie amunicji, a może to drugie? A nie, za drugie teraz dostaję. No ale dobra, mamy teraz 44,5 tysiąca expa. Bierzemy sobie kasę za 15 tysięcy i sprawdzimy sobie, mamy tak, 44,5 tysiąca i kupujemy. Zobaczymy, ile dostaniemy wtedy expo za to. 44,5 tysiąca było. Możemy kupić sobie jeszcze to ammo też, żeby mieć wszystkiego full. Dobra, mamy. Jeszcze to ammo, żeby mieć wszystkiego full. No i dobra. I ile dostałem? No i dostałem 4000, tak? Bo teraz dostaję mniej expa. Właśnie ze względu na to, że ulepszyłem. W sensie już dużo zdobyłem expa. Dobra, mamy tutaj kolejny level naszego clickera. Tu sobie znowu odbieramy. Możemy sobie shop dekorację kupić. Dekorację w sklepie. No i generalnie w taki sposób się to prezentuje. Więc dosyć łatwo się zdobywa tego expa. No nie będziemy się oszukiwać, tak? Jest to dosyć łatwy exp, patrząc na resztę mapek. Tutaj mamy jeszcze, możemy sobie kupić tą broń. Za kupienie broni też mamy kasę. No i możecie bić też tego boksa, żeby dostać kasę. Możecie bić w tamte ziutków, co biliśmy się wcześniej. No i ulepszać, nie? No i za ulepszanie też dostajecie expa, więc generalnie dosyć spoko Tycoon, dosyć łatwo się nabija expa. No i co, kodzik do niego macie w opisie, jakbyście chcieli nabić sobie trochę expa. I co, ja się z wami żegnam, dzięki za dzisiejszy film, z wami się żegnam, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, siema!